No to mamy środę, a jak środa, to dzień vloga. Rozpoczynamy pracę o godzinie piątej rano. Dzisiaj do zrobienia trzy kursy, dwa razy kłoda pięć metrów i raz dłużyca. Niestety pierwszy kurs to mamy takie zbieranie, bo w dwóch miejscach, w jednym leśnictwie, w dwóch miejscach mamy do załadowania kłodę łącznie osiem kubików i później wyjechać, jechać do drugiego leśnictwa, doładować do pełnego auta. Piąta pięćdziesiąt, wjeżdżam do lasu. Tutaj będę musiał załadować parę sztuk i później podjechać gdzieś w drugie miejsce, tak samo w tym leśnictwie doładować. Zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądać. W sumie tu osiem kubików do zabrania. Teraz sobie przypomniałem, że ja tędy wyjeżdżałem w zimę. To pewnie drewno, które bo to faktycznie brałem w zimę, chyba w styczniu. I ten, i tutaj zostało parę kubików. Prawdopodobnie to to z tego zimowego zrębu będę musiał zabrać, bo sobie właśnie przypomniałem, że ja tą drogą wyjeżdżałem w zimę. Tam ten pierwszy zakręt taki był, to pamiętam, że w zimę e, przy skręcaniu przód tak pociągu tak się zapamiętało. Teraz to wygląda zupełnie inaczej. To jest super droga, nie ma żadnych problemów. A No i tutaj mamy parę sztuk do załadowania i później podjechać w drugie miejsce. Nawet nie biorę i nie ten, nie przyciągam tej przyczepy do siebie, bo to się mija z sensem w tej chwili. Mógłbym to wrzucić na plecy, ale później przód nie będzie dociążony, a to trzeba to po taką górę fest wyjechać. Sobie to rozłożę normalnie na, na dwie rajki i tyle. Dobra, pomyliłem drogę. Muszę się wycofać. Nie pojechałem tak jak trzeba. <laughs> Dobrze, że poczekałem na leśniczego, bo mi wylądował gdzieś, cholera wie gdzie. No i tutaj dwa chwytaki wrzucić i wyjazd. Mamy kwit, osiem kubików. Łapiesz ostrość? Złapiesz czy nie złapiesz? Nie chcę złapać ostrości, szkoda czasu, ale mówię, że jest osiem, to jest osiem.
Teraz wyjazd z tego leśnictwa. Nie wiem, około dziesięciu kilometrów może, no około dziesięciu kilometrów mam do drugiego leśnictwa i tam doładuję. Dobra, dojechałem z tymi dziesięcioma kilometrami od tamtego miejsca do tego to mnie trochę poniosło, bo wyszło w sumie dwadzieścia trzy kilometry. Muszę tu przejechać przez taki parking, bo tutaj tam jest skrzyżowanie. Ale tu jest taka tablica ostrzegająca o niskim wiadukcie i bym w nią przyłożył, bo generalnie miałbym bliżej stamtąd, ale musiałbym jechać tutaj pod tym wiaduktem, pod którym, który ma, widzicie, trzy trzydzieści i bym pod nim się nie zmieścił. Dlatego musiałem to trochę objechać. To jest wjazd do lasu. Jedziemy. Gdzieś za około kilometr ma być drewno, mam je minąć, nawrócić i ładować. No, tam igiełka do załadowania i gotowe. Mamy drugi kwit. dwadzieścia kubików, w sumie dwadzieścia osiem metrów. Załadowane, pierwszy kurs zrobiony. To znaczy, no, nie zrobiony, tylko załadowany. Teraz ja na tartak rozładować i przyjadę tu jeszcze raz w to samo miejsce, załaduję znowu kłodę piątkę, a później pod Łużycę. Jutro może tutaj też podjadę pod Łużycę, muszę dzwonić i ustalić to z marketingiem. Tu jest taka Łużyca. Fajnie.
Mamy ósmą piętnaście, wjeżdżam na tartak, rozładować, jeszcze raz tam jechać, załadować znowu tą kłodę. I tak to będzie wyglądać. Tutaj na tą mygiełkę przerzuci to drewno, obrócę się tutaj, zajadę sobie przodem i rozładowujemy i uciekamy stąd. Rozładowane. Jedziemy na drugi kurs.
Drugi kurs załadowany. Teraz znowu powrót, rozładować, ściągnąć tą nakładkę i jadę po dużycę do Nadleśnictwa Rybnik. U J C B kapcia złapał. A my dojechaliśmy na tartak. Trzeba rozładować i jechać po trzeci kurs. Rozładowane, zrzucam nakładkę, wózek na plecy i jedziemy po trzeci kurs.
Udało się dojechać. Teraz szybko załadować i wracać. Godzina dwunasta trzydzieści. Tutaj w ogóle czekali na mnie, bo jakby tu wjechali, to by mnie zastawili, więc poczekali na krzyżówce. Ja szybko tutaj przejadę na swoje miejsce, a on się później chyba tu podjedzie, będzie ładować. Kurde, zarośnięte. I zaczyna padać. Ale liczyłem na to, żeby nie padało, żebym nie musiał moknąć na dźwigu, ale nie wiem, czy się uda. Ale dobrze, niech popada, bo już tak sucho jest, że masakra. Kurzy się niesamowicie. Jeszcze trochę deszczu nie, zas nie zaszkodzi, ale mogłoby padać dopiero jak już będę załadowany. Tak już drewno mamy. Tutaj się obrócić, tam chyba wcofać i ładować.
Dobra, jestem załadowany. Wyjeżdżam, a tam już kolejny czeka na krzyżówce, żeby żeśmy się minęli. Także ruch w interesie jest, jak widać. Godzina trzynasta. Około godzinki mam e, stąd do, do firmy. czternasta rozładunek, no to czternasta dwadzieścia do domu. A nie, myślałem, że to ktoś dopiero będzie wjeżdżał się ładować, a tutaj czeka jeszcze ten, którego opuszczałem, z którym się mijaliśmy, ale też już jest załadowany. I tak sobie wyjeżdżamy w takim dwuosobowym konwoju.
Muszę to rozładować tutaj na takim zapasowym miejscu, bo tam już na głównym placu nie ma za bardzo miejsca, to znaczy jest tam miejsce jeszcze na dwa auta, ale jutro będę wiózł drewno osiemnastometrowe, to pozostawimy sobie tam miejsce na te osiemnastometrowe drewno, a tu na tym zapasowym miejscu sobie to rozładuję dzisiaj.
To było na tyle w tym środowym vlogu. Dawaj znaka, czy takie vlogi Ci się podobają. Jeżeli nie subskrybujesz kanału, to zrób to teraz. I do zobaczenia w kolejnym filmiku.